Tak jest. Tak jest. Tak. Tak jest. Przybył pojazd.
Tak. Przybył pojazd.
Tak jest.
Zrozumiano. Słucham. Zgodnie z rozkazem. W drodze. Pracuję nad tym. Słucham. Załatwione. Jestem w drodze. Jasne. Zadanie przyjęte. Słucham. Dobrze.
Załatwione.
Słucham. Jestem w drodze. Słucham. Dobrze. O dobrze. Jestem w drodze. Tak. Natychmiast.
Słucham. Zrozumiałem.
Naprzód. O co chodzi? Naprzód. Jestem w drodze. O co chodzi? Pracuję nad tym. Tak?
Załatwione.
Tak. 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 Pracuję nad tym.
Pracuję nad tym.
Słucham. Jasne. Jestem w drodze.
Zgodnie z rozkazem.
Tak? Dobrze. Tak? Zgodnie z rozkazem. W drodze. Tak? Tak?
Pracuję nad tym.
Jestem w drodze. O co chodzi? Pracuję nad tym.
Naprzód.
Słucham. Pracuję nad tym. O co chodzi? Jestem w drodze. Tak? Tak jest.
Potwierdzam. Załatwione.
Tak? W drodze.
W drodze. Tak? Dobrze. Słucham. Jestem w drodze. Tak? Jasne.
Tak?
Zgodnie z rozkazem.
O co chodzi? Naprzód!
Słucham.
Pracuję nad tym. Słucham. Tak?
Naprzód.
Słucham.
Jasne. Słucham. Dobrze. O co chodzi? Dobrze. Pracuję nad tym. O co chodzi? O co chodzi? Tak? Zgodnie z rozkazem.
Tak?
Słucham. Natychmiast. Dobrze.
Tak, załatwione.
O co chodzi? Pracuję nad tym. Jestem w drodze. Tak? Przyjąłem. Tak? Zadanie przyjęte. W drodze.
Tak? Naprzód!
Zadanie przyjęte. Słucham. Tak?
Naprzód.
O co chodzi?
Dobrze. Słucham. Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Słucham. Zgodnie z rozkazem. O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Tak? Przyjąłem.
Tak? Załatwione.
Naprzód.
Jestem w drodze. O co chodzi? Dobrze.
Tak? Jestem w drodze.
Słucham. Pracuję nad tym. Jestem w drodze.
O co chodzi? Załatwione.
Słucham. Dobrze. O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Tak? Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Tak. Przybył pojazd.
O co chodzi? Jestem w drodze.
O co chodzi? Załatwione. Jestem w drodze.
Zadanie przyjęte. O co chodzi?
Jestem w drodze.
O co chodzi? Tak? Słucham. Zadanie przyjęte. Jestem w drodze. O co chodzi? Jestem w drodze.
Tak?
Załatwione. Tak? Załatwione.
Jestem w drodze.
Tak? Jestem w drodze. W drodze. W drodze.
Nie ma problemu. Słucham. Zadanie przyjęte.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem.
Zadanie przyjęte.
Przyjąłem.
W drodze.
Słucham. W drodze.
W drodze.
O co chodzi? Tak jest.
Zrozumiano.
O co chodzi? Zadanie przyjęte. Słucham, jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem. Tak?
W drodze. Słucham.
Torze w